Jane Birkin, ikona kina, która na zawsze zapisała się w historii filmu dzięki takim dziełom jak Sposób na kobietę, Powiększenie czy Basen, była kobietą pełną tajemnic, a jej romantyczne życie często przyciągało uwagę mediów. Na przestrzeni lat jej serce było związane z wieloma mężczyznami, jednak jednym z najważniejszych związków była relacja z francuskim kompozytorem Serge'em Gainsbourgiem. Ta para, mimo że spędziła razem dwanaście lat, nigdy nie przestała mieć bliskich, przyjacielskich relacji nawet po zakończeniu swojego romantycznego związku. Warto zauważyć, że Gainsbourg był od niej aż osiemnaście lat starszy, co dodaje dodatkowego kolorytu ich historii. Ich córka, Charlotte Gainsbourg, także poszła w ślady rodziców i związała swoje życie ze sztuką. Już jako nastolatka zrozumiała, że chce iść w kierunku, który obrała jej matka i ojciec, a jej talent szybko zaczęło dostrzegać środowisko filmowe. Zadebiutowała na ekranie w wieku dwunastu lat w filmie Słowa i muzyka, obok utytułowanej Catherine Deneuve, a już kilka lat później zdobyła pierwszą nominację do Nagrody Cezara. Młoda aktorka zyskała uznanie dzięki znakomitemu występowi w dramacie Złośnica w reżyserii Claude'a Millera. W miarę upływu lat brała udział w projektach, w których współpracowała też z ojcem, jak chociażby utwór Lemon Incest, a niedługo później zagrała w jego filmie Charlotte Forever. Na planie Kung Fu Master miała z kolei okazję pracować u boku swojej matki. Filmowa kariera Charlotte wzmocniła się na początku lat dwutysięcznych, kiedy nawiązała artystyczną współpracę z duńskim reżyserem Larsem von Trierem. W produkcjach takich jak Melancholia czy Nimfomanka grała w kontrowersyjnych rolach, które przyciągały mnóstwo widzów z różnych zakątków świata. Każda z tych ról przynosiła jej zarówno uznanie, jak i wywoływała burzliwe dyskusje w mediach, zwłaszcza w kraju, gdzie tematy poruszane w filmach często wchodziły w konflikt z konserwatywnymi poglądami niektórych polityków. Jednak prawdziwą popularność Charlotte zyskała u szerszej publiczności dopiero po premierze Antychrysta w dwa tysiące dziewiątym roku, w którym jej występ zaowocował prestiżową Nagrodą Złotej Palmy na festiwalu filmowym w Cannes. Ta produkcja, nasycona kontrowersyjnymi scenami, wzbudziła ogromne poruszenie i pozostawiła widzów w koncertowej ciszy. W miarę upływu lat Charlotte Gainsbourg zyskiwała popularność także w Hollywood, gdzie pojawiała się w coraz większej liczbie produkcji. Widzowie mogą ją kojarzyć z takich filmów jak Mała Złodziejka czy Dziękuję Ci, Życie. Równocześnie nie można zapomnieć o jej karierze muzycznej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku ukazał się jej debiutancki album Charlotte Forever, a na początku nowego milenium rozpoczęła współpracę z królową popu Madonną, występując w utworze What It Feels Like for a Girl. Charlotte nie spoczęła na laurach. W entuzjastycznie przyjętych albumach takich jak pięć, pięćdziesiąt pięć, I R M czy Stay the Whisper udowadniała, że potrafi zarówno być znakomitą aktorką, jak i interesującą artystką muzyczną. Jej życie i twórczość cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem, co czyni ją jedną z najbardziej intrygujących postaci współczesnego świata sztuki. Czy kogoś zaskakuje, że życie córki Jane Birkin wciąż budzi tyle emocji zarówno wśród krytyków, jak i wiernych fanów? Jeżeli ty chcesz wziąć udział w grze zgadując popularyzowane filmy i ich twórców, śledź nasz quiz, w którym dowiesz się, jakie konkretne produkcje zasługują na miano największych hitów amerykańskiego kina.